Tym oto sposobem dotarliśmy do soboty. I mam nadzieję, że wczoraj w Black Friday nie wydaliście wszystkich pieniędzy, bo trzeba być tu bardzo, bardzo mądrym. Dzień dobry w sobotę. Serdecznie Was witam w studiu u Jerzego. Siedzimy dalej nad Ewangelią Łukasza i dzisiaj tak naprawdę kończymy ten cykl y, tych zapowiedzi końca świata i tego wszystkiego, co ma nastąpić. Dlatego, że jutro w niedzielę rozpoczniemy już Adwent. Tak naprawdę dzisiaj wieczorem y, po zachodzie słońca rozpoczniemy pierwszą niedzielę Adwentu, więc mamy ostatni odcinek Łukaszowego, Łukaszowej Apokalipsy. Pojawia się dzisiaj w tej Ewangelii słowo czuwanie. To czuwanie, jak czytamy, ma być odpowiedzią czy sposobem na przeżycie, na ten potrzask, o którym, który przychodzi na wszystkich, o których nam Pan Jezus mówił w ostatnich dniach. Już wczoraj wam mówiłem, że ja to tak wszystko rozumiem, że Jezus nie straszy nas jakimiś nadzwyczajnymi wydarzeniami, sytuacjami. Nie jest prorokiem strachu, który tym strachem by potem zarządzał nami, ale w swoim realizmie, bo jest profesorem realizmu, jak go wczoraj nazwałem, jest kimś, kto wskazuje, że te wszystkie trudne sytuacje i tak nas spotkają. A więc jakby, no właśnie, będąc realistą, wiedząc o tym, że różne trudne rzeczy spotykają ludzi, pokazuje nam, jak się mamy w tym wszystkim zachować. Trochę jakby nas chciał wyposażyć właśnie na takie trudne, trudne momenty w życiu. Jak sobie dzisiaj szukałem do tego dzisiejszego słowa jakiegoś komentarza, to natknąłem się na to, że w siedemdziesiątym ósmym roku Tischner, Józef Tischner, ksiądz, świetny filozof, bardzo wam go polecam, jeśli ktoś nie zna, jest z młodszych pokoleń. Józef Tischner napisał taki esej pod tytułem Ludzie z kryjówek. Trochę długi tekst, ale myślę, że warto do niego sobie sięgnąć, więc jeszcze raz powtórzę: Ludzie z kryjówek, ksiądz Józef Tischner. I tam Tischner na przykładzie jakby pokazuje ludzi na, na, na dwóch grupach. Pokazuje właśnie, taka jest moja interpretacja tego jego tekstu, może dlatego, że właśnie jestem w czasie tej, czytania tej Ewangelii, ale jakby ten tekst, za chwilę troszkę o nim powiem, jakby pokazuje mi się na tle tej dzisiejszej Ewangelii. I on mówi tam o dwóch grupach ludzi. Pierwsza to są pielgrzymi, jak ich nazywam. To są tacy ludzie, którzy No jak to pielgrzymi idą do jakiegoś celu, wyznaczyli sobie jakiś cel i mają nadzieję, że ten cel po prostu osiągną, czyli są w drodze, mają nadzieję. To jest bardzo ważny element, że oni są ludźmi nadziei, że osiągną cel. A drugich ludzi, właśnie tak jak tytuł tego eseju mówi, to ludzie, którzy w lęku chowają się w kryjówkach. No i jak wchodzą do jakiejś jaskini, do jakiejś kryjówki, to przestają widzieć to, co jest na zewnątrz, przestają widzieć cel. Są schowani, są skuleni, bo to są jakieś małe przestrzeni. Ludzie ci, według Tischnera, są przykładem takiego upadku etycznego, ale on to bardzo mocno to wyjaśnia, że nie chodzi o to, że ci ludzie siedzący w tych kryjówkach, skuleni, zastraszeni, nie, że zrobili coś złego, że to jest jakiś upadek etyczny, który wynika z ich jakichś złych decyzji, tylko to jest upadek, który jest jakby upadkiem ich człowieczeństwa, w takim sensie, że oni oczywiście dalej są ludźmi, ale są ludźmi, jak on ich nazywa, uwiądłymi. Czyli to siedzenie w tych kryjówkach sprawia, że oni są właśnie tacy zwiędli. To trochę jakby wziąć, kupić ładnego kwiatka i wsadzić go do jakiegoś pomieszczenia, gdzie nie dochodzi słońce. On w pewnym momencie po prostu uwiędnie. Oczywiście, że jak się patrzy na swoje życie i myślę, że też tak macie, bo ja to w swoim życiu odkrywam, no to jeśli się patrzy na swoje życie tak uczciwie, no to widzimy, że te dwie postawy tego człowieka, którego nazywa Tischner pielgrzymem, człowieka nadziei, i tego człowieka uwiędłego w tym, w tym, w tej kryjówce, którego upada człowieczeństwo. Ale jeszcze raz podkreślę, to nie chodzi o jakąś, y, jakieś złe decyzje, jakieś grzechy tego człowieka, tylko przez to, że tam jest i jakby nie wnikam w tym momencie, dlaczego tam jest. Te dwie sytuacje, te dwie, te dwie postawy się po prostu w naszym życiu będą pojawiać na przemian. To nie jest tak, że całe życie jest się człowiekiem nadziei i człowiekiem pielgrzymem i całe życie jest się człowiekiem siedzącym w kryjówce. On to, pamiętacie, pisał, jak mówiłem, w siedemdziesiątym ósmym roku, a więc w takim momencie, w którym on wtedy bardzo jakby też przez swoją filozofię próbował pokazywać ludziom nadzieję, pokazywać im perspektywy, ale też pokazywać im to, co jest realistyczne. Trochę jak Pan Jezus w tych ostatnich Ewangeliach. Więc te, te, te postaci, znaczy te postawy będą się w nas na przemian jakoś pojawiały.
Będziemy ludźmi nadziei, będziemy pielgrzymami, którzy dążą do jakiegoś celu, mówiąc językiem dzisiejszego tekstu dzisiejszej Ewangelii, będą ludźmi czuwającymi, ale będą też takie momenty, dłuższe lub krótsze, kiedy będziemy wchodzić albo wchodziliśmy do jakiejś jaskini w naszym życiu i będziemy się przypatrywać, jak upada nasze człowieczeństwo. Jeszcze raz to podkreślę, to ten upadek człowieczeństwa Tischner rozumie no właśnie w takim sensie, że no umiera w nas coś bardzo ważnego, umiera w nas no właśnie nadzieja, to do czego człowiek jest stworzony, to dzięki czemu człowiek jest stworzony, bo Bóg jest też nadzieją, więc myślę, że jakby warto, czytając ten dzisiejszy tekst, kiedy Pan Jezus mówi: uważajcie na siebie, abyście, by wasze serca nie były ociążałe, no to, to właśnie jakby warto zobaczyć też ten obraz, który daje Tischner. Oczywiście to jest obraz, to jest tylko przykład, ale myślę, że taki bardzo wymowny. No Pan Jezus też mówi właśnie o tej ociążałości, o tym, że człowiek siedzi, że człowiek jest y, ociążały wskutek obżarstwa, pijaństwa. On tu już bardziej mówi o takim no, jakimś etycznym upadku w sensie naszych grzechów, naszej moralności, ale myślę, że to jest dokładnie to samo, że człowiek po prostu w pewnym momencie przestaje być człowiekiem nadziei, przestaje być człowiekiem dynamizmu, jakiegoś pielgrzymowania, jakiegoś pójścia dalej. Tischner zauważa też w tym swoim eseju, że ludzie, że ci ludzie z kryjówek, dla tych ludzi relacje są dość specyficzne, dlatego że on je tam opisuje jako takie relacje, które są ograniczone po pierwsze do ludzi z innych kryjówek, tak? Czyli między sobą w tych kryjówkach się ludzie komunikują i ewentualnie z ludźmi z innych kryjówek. Co to znaczy? To znaczy, że on to pokazuje, że to są takie relacje oparte na takich bezpiecznych schematach, ale de facto, jak się temu przypatrzeć, no to, to, to nawet to, to nie chodzi o bezpieczeństwo, tylko chodzi o to, żeby jakoś przetrwać. To znaczy, że ci ludzie z innych kryjówek myślą podobnie, więc y, się nie, jakoś nie wyróżniam na ich tle, jestem podobny do nich, jestem taki sam. To mi pozwala przetrwać w tym moim y, upadku człowieczeństwa. Tam są relacje, które są podczy-, podszyte lękiem. I tu znowu pamiętamy siedemdziesiąty ósmy rok, to jest kontekst też polityczny tego, co się działo w Polsce. Ludzie sobie nie ufali, ludzie nie mówili sobie szczerze.
My czasami jak rozmawiamy sobie na przykład o naszych wspólnotach zakonnych, o naszych prowincjach, to, to widzimy, że y, chociaż to starsze pokolenie powoli już odchodzi, to jednak y, oni sami, ale też ich wychowankowie, czyli my, mamy czasami problem z takim fundamentalnym zaufaniem sobie, że zobaczcie, trzydzieści, w sumie pięć lat, sześć, siedem lat, sześć od upadku komunizmu, a te mechanizmy nieufania sobie, czyli siedzenia w takich bezpiecznych relacjach, w których no właśnie ufamy sobie, ale tak do pewnego stopnia, cały czas są w jakiś sposób obecne. I myślę, że to jest w innych środowiskach podobnie, że mamy to gdzieś w naszym polskim D N A, że my sobie do końca nie ufamy, więc warto sobie dzisiaj też to zobaczyć właśnie, o czym mówię na przykładzie tego eseju Tischnera trochę szerzej, jakby nie tylko w, w kwestii mnie samego, jak ja żyję, przeżywam swoje życie, ale też szerzej naszych relacji społecznych, naszych relacji też w Kościele. My czasami się wkurzamy, szczególnie jak byliśmy młodsi albo jak teraz są młodsi, że w Kościele to tak nie za bardzo potrafimy ze sobą rozmawiać, dzielić się Słowem Bożym. Mnie to też kiedyś wkurzało, ale potrzeba było mi trochę lat i poznawanie różnych ludzi, jakby zobaczyć, żeby zobaczyć, że to nie wypływa tylko i wyłącznie z jakiejś niechęci, z jakiejś takiej osobistej nieufności, tylko my to mamy jakoś, no właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, trochę takim polskim D N A, że my tak sobie nie ufamy, dlatego że przez dziesiątki lat Polska, Polacy żyliśmy w takim klimacie braku zaufania, więc myślę, że to też może być ciekawa obserwacja, żeby to zobaczyć trochę szerzej. U pielgrzymów natomiast, u tej drugiej grupy, według Tischnera, nawiązywanie relacji jest inne, dlatego że tam oparte jest na wolności. Oni generalnie są w drodze, oni generalnie idą do jakiegoś celu, mają swój cel, realizują go, mają jakiś plan na ten, na tą drogę, czyli generalnie są ludźmi bardzo takimi, no właśnie, twórczymi w tym wszystkim, co się dzieje w ich życiu. I to są relacje oparte też na realnych potrzebach, no bo jak się idzie i się jest w drodze, i ten drugi idzie i się jest w drodze, no to mamy realne potrzeby, jakieś rzeczy, które nas no, no, każą nam jakby wychodzić z tego, co jest tylko moją potrzebą, zauważyć, że drugi jest, bo on może mi pomóc, ale ja też mogę drugiemu pomóc. Czyli to jest, z jednej strony to są moje potrzeby, ale to też są możliwości tego drugiego człowieka. Czyli te relacje są totalnie inne, nie tylko na jakimś lęku oparte w stosunku do takich samych ludzi, zamkniętych, zalęknionych w, w tych w tych jaskiniach, w tych komórkach, ale właśnie oparte na wolności, na tym, że mamy jakiś cel. Kiedy Pan Jezus dzisiaj mówi o czuwaniu, to mówi o czuwaniu i modlitwie. Dwa elementy porusza. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie. I tak sobie myślę, jak to sobie analizowałem, że ta kolejność jest szalenie ważna, że ona nie jest przypadkowa, że tam nie ma módlcie się i czuwajcie, ale jest czuwajcie się, czuwajcie i módlcie się. Co to znaczy dla mnie? Znaczy czuwanie, już to też wielokrotnie tutaj mówiłem, pamiętacie szczególnie jak kiedyś, znaczy kiedyś, no jakieś parę tygodni temu była ta Ewangelia o tym, że czekają na Pana Młodego i kiedy on powróci, to będzie służył tym swoim sługom. I wtedy mówiłem o czuwaniu w, w, taki, w takim kontekście twórczego życia. To znaczy, że czuwanie to nie jest, nie wiem, siedzenie właśnie w kryjówce, tylko to jest twórcze iść, pójście do celu, chodzenie do celu, wędrowanie do celu. Więc ta, ta kolejność nie jest przypadkowa i ona jest ważna, bo czuwać to znaczy czekać, mieć cel, być w jakiejś drodze, wiedzy, wiedzieć też, i to jest najważniejsze w tym całej wędrówce i tym procesie, wiedzieć, że ten, na którego czekam, na kogo czekam, on przyjdzie. Czyli to nie jest jakaś nadzieja dla nadziei, tylko to jest nadzieja, która jest podparta tym, że obiekt, że tak powiem, mojego czuwania w końcu się pojawi. I tutaj nie ma lęku, bo ja wiem, jaki jestem. I wiem, jaki On jest. I to jest ważniejsza informacja. Nie boję się, bo wiem, że On jest dobry. Bo wiem, że na koniec będzie jeszcze a propos Bóg jest dobry, że On jest tym, który no, po, przychodzi po to, żeby mnie ukochać, żeby ze mną być w komunii, żeby być ze mną w relacji. I dopiero jak jestem w tym procesie czuwania, jeszcze raz podkreślę, tu nie chodzi naprawdę o to, że będę siedział w jakiejś kryjówie, w jakiejś norze i czekał, tylko to jest po prostu moje życie, to jest czuwanie, to jest oczekiwanie. To z tego rodzi się modlitwa, ale modlitwa nie rozumiana jako odmawianie modlitw jakichś pacierzy, z całym szacunkiem do pacierza, ale modlitwa rozumiana jako głos, który wynika z mojego serca, bo czekam na ukochaną, wytęsknioną osobę. Pamiętacie, jak Pan Jezus mówił o modlitwie nieustannie w innym miejscu, kiedy mówił w kazaniu na górze u Mateusza, że jak chcesz się modlić, to wejdź do izdebki, zamknij drzwi i bądź ojcem.
Wejdź do izdebki, zamknij drzwi, ale to nie ma nic wspólnego z kryjówką, tylko to ma na celu to, że jestem w intymności. I tak rozumiem modlitwę chrześcijańską, że idę na modlitwę w intymności. To słowo mi się bardzo podoba, intymność w kontekście modlitwy, dlatego że intymność jest czymś niepowtarzalnym. Każda intymność jest niepowtarzalna, bo to jest przestrzeń, w której człowiek przestaje grać. To jest przestrzeń, w której człowiek może być totalnie sobą. Przed sobą i przed drugim. Tak? W tym wypadku, jak mówimy o modlitwie przed Bogiem. Czyli wyrzucam te wszystkie postawy, te wszystkie maski, które zakładamy, nie wiem, w realnym życiu, w sensie, że idziemy do pracy, jesteśmy w jakichś wspólnotach. Wierzcie mi, że w zakonach też się gra, to, to jest jakby nagminne. Wsiadam do, nie wiem, do internetu, do social mediów i, i tam przecież jest miliony masek. Wiecie, ja mam tak, że od sierpnia dosyć się dystansuję od wszelkiego rodzaju dyskusji. Czytam sobie różne rzeczy, jakby analizuję, patrzę, co się dzieje w świecie, w Polsce, ale jakby mniej się angażuję i to mi daje taki dystans i tak sobie myślę, że wiele osób, które, z którymi wchodziłem w jakieś interakcje, często ostre, dalej sobie je podglądam, dalej je sobie czytam i tak sobie myślę teraz dopiero, jak mam taką, taki większy dystans do tego, co czytam, że ci ludzie, kiedyś do nich czułem bardzo często jakąś złość, gniew, nawet agresję, a dzisiaj czuję dużo takiego współczucia, ale nie takiej litości, wiecie, żal mi ciebie, tylko takiej litości, bo zaczynam widzieć, że ci ludzie nie mogą być tacy naprawdę, znaczy nie mogą być tak chamscy, tak agresywni, tak manipulatorscy, nie mogą kłamać w taki sposób. To się w realnym życiu po prostu nie dzieje. To jest niemożliwe, żeby tak żyć. I tak sobie myślę, że z jakiegoś powodu ci ludzie zakładają te maski, no i potem odgrywają te wszystkie scenki, te role. I jest mi ich naprawdę w takim dobrym tego słowa znaczeniu po prostu żal. Ale potrzeba, potrzeba było mi do tego pewnego dystansu, więc tak rozumiem intymność, że człowiek odzyskuje możliwość bycia totalnie sobą, bycia człowiekiem, który akceptuje swoją psychę, swoje ciało, swoją historię, swoje lęki, zranienia, to wszystko, co się w naszej historii pojawia i dzięki temu, że czuwa i czeka na kogoś, kto mnie kocha, dla kogo jestem człowiekiem ukochanym, to nie muszę się bać.
I ta modlitwa jest też, i chcę to bardzo mocno podkreślić i jakby powiedzieć, że to jest ważne, ta modlitwa jest też dialogiem z sobą. Tak. I od lat już tego też ludzi uczę, bo sam się tego uczę, że najpierw jak idziesz na modlitwę, to muszę pogadać ze samym sobą, bo muszę wiedzieć, co u mnie słychać. Muszę wiedzieć, co ja przeżywam, dlaczego to przeżywam, co mnie, co mi to robi, to co przeżywam. I to nie jest żadne psychologizowanie, to jest bardzo świadomy kontakt ze samym sobą. To jest też doświadczenie świętego Ignacego, kiedy Ignacy uczy rachunku sumienia, który właśnie nie jest tylko i wyłącznie takim y, zatrzymaniem się człowieka zalęknionego, który się rachuje ze swoim Panem, bo zrobił to, to i to, a może to mu się tam trochę udało, ale generalnie to tyle jest rzeczy do poprawy. Tylko Ignacy uczy takiego rachunku sumienia, który jest najpierw porozmawianiem ze samym sobą. Znaczy porozmawianie w takim sensie, że patrzę, co się ze mną dzieje, dlaczego to się dzieje, dlaczego przeżywam takie, a nie inne rzeczy, co z tych rzeczy wynika w moim życiu, do czego one mnie prowadzą i tak dalej. Dlatego naprawdę jak zaczynacie modlitwę, to popatrzcie najpierw, co u was słychać. Powiedzcie to sobie, co u was słychać, co się z wami dzieje. Ta głęboka znajomość siebie jest potrzebna w każdym aspekcie, no bo potem jak staję przed Panem, no to Pan mnie zna, tak? Znasz mnie, przenikasz mnie, wiemy, że Bóg wie więcej o nas niż my sami o sobie, bo jest po prostu Bogiem. No to bez sensu byłoby, stając przed kimś takim, udawać w czymkolwiek. Naprawdę w czymkolwiek. I zawsze mówię ludziom, nie bój się Boga, bo to jest jedyna relacja, jedyna na tym świecie, w której możesz być totalnie sobą. Nie musisz udawać, nie musisz się zastanawiać, czy będziesz oceniony, czy oceniona. Po prostu bądź sobą. Po drugie, jak mówić o sobie drugiemu, nie wiedząc, o czym miałbym mówić? No bo skoro idę na modlitwę, żeby mówić o sobie, przecież nie będę szedł na modlitwę i mówił Bogu o Bogu, tak? Bez sensu totalnie. Chodzi o to, żebym poszedł na modlitwę i mówił o sobie, o tym, co ja przeżywam realnie, co się w moim życiu dzieje, a nie żebym tworzył jakieś, jakieś fikcje. To słuchanie siebie, a więc też swoich lęków, pozwala mi wychodzić, wracam do Tischnera i jego przykładu, jego obrazu, pozwala mi wychodzić z tej jaskini. Po co? Nie po to, żeby się rozglądać znowu za tymi samymi ludźmi z innych kryjówek, tylko po to, żeby wyruszyć na pielgrzymi szlak. By znowu mieć nadzieję yy, i cel, do którego idę. Tak? Yy, powiedziałem wam na początku, kiedy mówiłem o tym obrazie, który daje Tischner, że Te dwie postawy będą się przenikać. Już widzę, że gadam bardzo długo, więc myślałem, że już będę schodził, a znowu wracam na to samo, ale dobra. Dobrze mi się dzisiaj gada i jakoś bardzo mi się spodobał ten esej, naprawdę. Trzeba wrócić trochę do filozofii. Więc to się będzie przenikało, to będzie się zazębiało ze sobą, ale właśnie tak wychodzi się z tej kryjówki, że człowiek łapie kontakt ze sobą, nie boi się z tym, co widzi, pójść do Pana. I to jest dla mnie to czuwajcie więc i módlcie się, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić. To znaczy, pamiętacie, jak mówiłem, że one i tak będą te rzeczy, Pan nas z tego nie wyrwie, ale jest pytanie, jak my je przeżyjemy. Hmm? To tyle co do e, słowa. E, mówiłem wam w czasie tego filmu, że, że się zatrzymam przy Bóg jest dobry. E, chcę wam powiedzieć, że e, studio się minimalnie jeszcze zmieni, dlatego że od paru dni e, koresponduję z moją starą, dobrą przyjaciółką jeszcze z Gliwic. Znamy się z Olą od dziewięćdziesiątego czwartego roku, trzydzieści jeden lat. Z jej mężem Andrzejem znamy się jeszcze dłużej i to jest niesamowite. Mało mam takich relacji starych, więc cenię je sobie. I Ola przygotowuje jeszcze jeden element do naszego studia, właśnie związany z Bóg jest dobry. Mówiłem wam kiedyś, że bardzo mi się tu marzył Ledon, ale kwota to jest przynajmniej dwa tysiące, jeśli nie więcej, więc odpuściłem, bo, no, bo to by był zbytek. Dlatego jest Ledon Dorotki i No Miłość i też jest bardzo fajny i bardzo go lubię, jak sobie patrzę, kiedy puszczam te filmy wam. Więc Bóg jest dobry pojawi się w innej formie, nie będzie to Ledon, będzie to wersja bardziej ekonomiczna, bardziej tańsza, ale za to zrobiona z miłości, więc, więc jak któregoś dnia się tu znowu coś pozmienia, to się nie dziwcie, ale ja taki też jestem A D H D-owiec, że ciągle coś zmieniam, ale myślę, że jakaś dynamika się nam tutaj należy i przyda. Życzę Wam dobrej soboty, na serio, bardzo się cieszę, że jesteście. Tak jak mówiłem na początku, nie wydajcie przez ten weekend wszystkich pieniędzy, bądźcie mądrzy. Taka mała dygresja zakupowa, jak robiliśmy zakupy z Tomaszem tych lamelek, no to już będzie dziesięć dni temu. No, wypatrzyłem je sobie najpierw w necie, bo, bo były jakieś już wtedy promocje związane z Black, z Black Friday'em. To w ogóle trwa pół miesiąca cała ta akcja. W sklepie się okazało, że to nie jest takie oczywiste, bo trzeba je najpierw zamówić, więc poszła wersja droższa. Jak szukałem jeszcze na sklepie, bo najpierw znalazłem wielką promocję ze stu chyba czterdziestu złotych na dziewięćdziesiąt coś przecenione. Paczuszka oczywiście.
Więc poszukałem jeszcze innych i znalazłem te same, te same lamele, bo sprawdziliśmy ze sprzedawcą po kodach kreskowych, za dziewięćdziesiąt osiem złotych, czyli dokładnie tyle, ile kosztowały w promocji rzekomo zrzuconej ze stu czterdziestu. Tak to więc mniej więcej działa w wielu kwestiach. Czasem można rzeczywiście coś fajnego znaleźć w fajnej cenie, ale trzeba być ostrożnym. Więc bądźcie mądrzy, nie dajcie się głupić. To, co się dzieje w galeriach handlowych, przynajmniej we Wrocławiu, to jest jakiś koszmar i jakiś horror. Więc, więc też nie bierzcie dzieci na te zakupy, bo szkoda dnia dla nich marnować i im marnować, ciągając ich po tych wszystkich galeriach. Bądźcie dla nich dobrzy. Bardzo Wam dziękuję, życzę Wam dobrego sprzątania, dobrych zakupów. Zapraszam Was na Face'a, na Xa. A, i też mam obiecaną nową tabliczkę, taką profesjonalną, więc też pewnego dnia będzie, bo to jest tylko wydruk z drukary. Ola mnie wczoraj zapytała, to też jeśli się ktoś zastanawiał, dlaczego, ona zawsze do mnie mówi Kramer, dlaczego Kramer nie masz O przed Grzegorz? To nie dlatego, że się wstydzę swojego bycia O i S J na końcu, bo wiecie, że kanał jest opisany i, i tam jest wszystko zgodnie z wytycznymi Episkopatu Polski, czyli jest koloratka, jest to, że jestem księdzem i tak dalej. Ale tu macie dlatego tak, że w tych wszystkich kanałach, jak będziecie szukać, no to adresy do tych kanałów właśnie są przez Grzegorz Kramer, więc tak, żeby było jasne, dlaczego tak. Oli to wczoraj wytłumaczyłem, dzisiaj Wam. Bardzo dziękuję moim patronkom i patronom za Waszą dobroć i mega Was przepraszam, bo widzę, że gadam chyba z dwadzieścia sześć minut. Chyba najdłuższy film ever. Przepraszam. Dobrej soboty. Do zobaczenia. I proszę wróćcie jutro. Postaram się już krócej gadać. Lubię Was.